Dzień dobry, z tej strony Małgorzata Zarzycka, witam Was bardzo serdecznie w środę. U nas, słuchajcie, dzisiaj pada śnieg i to jest skandal po prostu. Zobaczymy, co się będzie działo w dalszym, no, w ciągu dnia. Na razie zima postanowiła wrócić. Dla tych, którzy oglądają mnie po raz pierwszy, powiem, że ja się nazywam Małgorzata Zarzycka i pomagamy w mojej firmie polskim przedsiębiorcom w ekspansji na Skandynawii. I dzisiaj będzie, w ogóle w marcu będzie trochę jest, trochę będzie jest o follow-upie, czyli o tym, w jaki sposób można budować relacje z klientem. I moim zdaniem najefektywniejsza, ale też najdroższa, nie łudźmy się, forma tego follow-upu to jest moment, w którym jedziecie na żywo, w offline i spotykacie się z tymi ludźmi tutaj w Skandynawii. Warto pamiętać, żeby podjeżdżać i spotykać się nie tylko z tymi, którzy od Was kupują na stałe albo którzy już się zgodzili kupić i już wystawiliście fakturę. Warto też spotykać się z tymi ludźmi, którzy na przykład powiedzieli, że potem, że za chwilę, że jeszcze nie teraz. Dlaczego? Kiedy później siadacie z nimi do stołu, mi się to zdarza, to słyszę, że jest bardzo na przykład wiele firm, które najpierw chcą sprzedać, a później chcą się spotkać. Czyli chcą wejść przy minimalnym nakładzie siły i wysiłku. Tak to jest odbierane. Nie mówię, że ze strony wszystkich firm, natomiast można to usłyszeć, kiedy się już spotyka przy stole z kimś, kto jeszcze nie kupił, planuje być naszym klientem, nie mamy tej faktury, a mimo tego do niego przyjechaliśmy i z nim rozmawiamy, więc ja Wam polecam tą formę. Mało tego, zdarzyło mi się i zdarza, że do niektórych firm od razu można się umówić na to spotkanie, a do innych, to zależy od branży wszystko, a do innych może to wyglądać w ten sposób, że jak już sobie przygotowaliście to, o czym wczoraj mówiłam, czyli macie materiały, robicie ten follow-up, dzwonicie sobie, piszecie, to w pewnym momencie ta potrzeba takiego fizycznego spotkania sama wypłynie, bo ci ludzie zaczną na Was reagować, zaczną nagle odpisywać na te maile, zaczną nagle z Wami rozmawiać przez telefon i to będzie naturalne jako kolejny krok w budowaniu tej relacji. Z kolei są branże, gdzie można od razu wjechać na to spotkanie i nie ma bez takiego, powiedziałabym, długiego, wiecie, długiego wstępu. Najtrudniej moim zdaniem się umówić na wizyty tam, gdzie wchodzicie z czymś, co jest nowe.
Co jest nowe na rynku, tam to wymaga o wiele moim zdaniem lepszego przygotowania, jeśli chodzi o samą treść do follow-upu, bo najczęściej nikt nie chce zmieniać tego, co już funkcjonuje i poświęcać czasu na wychodzenie ze strefy komfortu. Popatrzenie, poświęcenie uwagi czemuś, co miałoby na przykład usprawnić produkcję, jeżeli nie ma takiego zadania odgórnie, tak? To a propos spotkań tam, gdzie wchodzicie z zupełną nowością. Natomiast wszędzie indziej polecam, polecam, polecam. Wtedy widzicie na żywo, co się dzieje i jak ci klienci odpowiadają, jaką łapiecie też z nimi relację, bo czasem okazuje się, miałam taki przypadek, że jest firma i ma dwie siedziby. W jednej siedzibie jest dwóch zakupowców i w drugiej dwóch. Ja obcowałam, czy zadawałam się, czy jeździłam, pracowałam cały czas z tą jedną siedzibą i tam się zwolnił zakupowiec, z którym miałam dobrą relację. Ponieważ spotkałam się z oboma, to wiedziałam, że z tym drugim nie dojdę do ładu i składu i po prostu w tej chwili przerzuciłam się na tą drugą siedzibę, gdzie wciąż jest dwóch zakupowców i oni są o wiele bardziej responsywni, jest ta energia, jest ten flow i pewnie za chwilę będzie bardzo udana współpraca. Także ja Wam polecam wizyty, to jest drogie, do tego się trzeba przygotować finansowo też. Zaplanujcie to, miejcie to w budżetach. Jeżeli wchodzicie na tą Skandynawię i widzicie, że to jest w tej chwili na przykład dla Was za drogie, to ciśnijcie mocno w ten follow-up, który wymaga tylko treści via mail, social media i telefonu i przygotowywujcie się na te wizyty, na przykład opracowywując tą mapę klientów w ten sposób, że jedni są koło Sztokholmu, inni są gdzieś przy Oslo, jeszcze inni są gdzieś całkiem na południu Szwecji, tak żebyście, jeżeli to jest dla Was wysiłek mocny finansowy, mogli to sobie bardziej zoptymalizować pod kątem i ilości czasu, jaki w to wkładacie i nie przemierzać tych kilometrów, że tak powiem, w ciemno, tylko wiedzieć, że okej, to teraz tylko południe, a jesienią tylko północ, a wiosną to weźmy te środkowe części tych krajów, patrząc na to, gdzie potrzebujemy najszybciej się spotkać. I o tym było dzisiaj, o wizycie u klienta jako moim zdaniem wciąż najefektywniejszej formie follow-upu, z której wynosimy najwięcej informacji i która najbardziej przybliża nas do celu, czyli zaistnienia z naszymi produktami i usługami na rynku skandynawskim. Życzę Wam dobrego dnia, pewnie macie słońce w Polsce. Zazdraszczam. Do zobaczenia i dziękuję za uwagę.